Krwawy atak w centrum Tarnowa. Nożownik zaatakował na oczach przechodniów i zniknął. Policja prowadzi obławę. Mieszkańcy są przerażeni i zaniepokojeni. Tu Alicja, witam Was serdecznie na kanale Plotki Gwiazdy. Dziś zabieram Was do Tarnowa, gdzie spokojny piątek zamienił się w dzień grozy. W samym centrum miasta doszło do brutalnego ataku z użyciem ostrego narzędzia. Jedna osoba została ranna, a sprawca zbiegł z miejsca zdarzenia. Trwa policyjna obława, a służby apelują o pomoc w jego schwytaniu. Do dramatycznych wydarzeń doszło w piątek, jedenastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w okolicy ulic Katedralnej i Kazimierza, zaledwie kilka kroków od ścisłego centrum Tarnowa. Z relacji świadków wynika, że w jednym z zaułków doszło do awantury pomiędzy sześcioma mężczyznami. Kłótnia przerodziła się w bójkę, a jeden z uczestników nagle wyciągnął ostre narzędzie, najprawdopodobniej nóż, i zadał nim cios w okolice brzucha jednemu z mężczyzn. Informację o ataku jako pierwszy podał sto dwanaście tarnów kropka p l, tarnowski portal ratowniczy, który opublikował dramatyczny wpis w mediach społecznościowych, atak nożem w centrum Tarnowa. W piątek wieczorem, w rejonie ulica Katedralnej i Kazimierza, doszło do ataku nożownika. Na miejsce natychmiast wezwano służby ratunkowe oraz policję. Poszkodowany mężczyzna został błyskawicznie przetransportowany do szpitala. Aspirant Kamil Wójcik z Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie w rozmowie z R M F F M potwierdził, że choć rana była poważna, nie zagrażała życiu ofiary. Mimo to stan mężczyzny wymagał natychmiastowej interwencji medycznej. Teren został szybko zabezpieczony, a śledczy rozpoczęli ustalanie szczegółowych okoliczności zdarzenia. Największe zaniepokojenie wśród mieszkańców budzi fakt, że sprawca wciąż jest na wolności. Policja potwierdziła, że napastnik zbiegł z miejsca ataku. Według świadków i dostępnych ustaleń, sprawcą jest mężczyzna w wieku około trzydziestu lat. Natychmiast rozpoczęto zakrojoną na szeroką skalę obławę. Miasto zostało objęte intensywnymi działaniami poszukiwawczymi. Zobacz także, policja skierowała specjalny apel do mieszkańców Tarnowa. Funkcjonariusze proszą o zachowanie szczególnej ostrożności i zwracanie uwagi na osoby odpowiadające rysopisowi sprawcy. W mediach pojawił się również oficjalny komunikat. Każda osoba, która może posiadać jakiekolwiek informacje w tej sprawie, proszona jest o pilny kontakt z Komendą Miejską Policji w Tarnowie, przekazują funkcjonariusze. Zgłoszenia można dokonywać anonimowo pod numerem telefonu czterdzieści siedem tysięcy osiemset trzydzieści jeden przecinek dwa dziewięć zero zero lub bezpośrednio w najbliższej jednostce policji. Policja zaznacza również, że okolica, w której doszło do ataku, jest monitorowana. Trwa analiza zapisów z kamer przemysłowych, które mają pomóc w ustaleniu trasy ucieczki nożownika.
Mieszkańcy Tarnowa nie kryją strachu i zdenerwowania. Jak piszą w sieci, nie mogą uwierzyć, że do tak brutalnego zdarzenia doszło w biały dzień, niemal na oczach przechodniów. To przecież centrum miasta, są kamery, ludzie, restauracje. Jak można było tak po prostu uciec? Komentują lokalni internauci. Sytuacja w Tarnowie wciąż jest napięta. Policja zapewnia, że prowadzi działania z pełnym zaangażowaniem i że ujęcie sprawcy jest tylko kwestią czasu. Dla mieszkańców najważniejsze jest teraz poczucie bezpieczeństwa, które zostało brutalnie naruszone. Jeśli byliście świadkami tego zdarzenia lub macie jakiekolwiek informacje, nie czekajcie. Pomóżcie służbom ująć sprawcę. Subskrybujcie Alicja Plotki Gwiazdy, by być na bieżąco z historiami, które naprawdę poruszają. Dzięki, że jesteście.